Tylko niżej kij troszkę. Niżej kij, do wody niżej. O tak, teraz tu. Dobra, i teraz trzyma pan go.
Kurwa, chyba, że okoń.
Nie, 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 to jest duży leszcz. Duży leszcz, zaraz wyjdzie taka łopata, daje pan tu ją do mnie. Taki nieduży, ze 3 kilo to.
O, skurczybyku było. Pokażę się, kuźwa, bym chociaż wiedział, co jest.
No spokojnie, bo tak jest duża.
O. O. No nie, chyba leszcz mi się wydaje.
Leszcz, leszcz, zobaczy pan tam leszcza pan.
Tak?
Tylko już więcej pan nie skręca żyłki.
No, o. A się ciągnie.
Tylko kowrotek hamulec, hamulec, hamulec.
Dobra, nie, bo chyba bym przesadził.
No ale lepiej przesadzić jak...
Jak mu się zerwać, nie?
Tak jest, panie.
Tak, chyba troszkę za dużo. Chodź tu, pokaż się, skurczybyk. Nie pokażesz się? Żebym chociaż wiedział, co jest, kur...
Chyba że go pan za kapotę zaczepił.
Chyba, żeby...
Tylko dalej odciąga pan, bo w kotwicę idzie.
Ale poszedł. Mi się to wydaje, że to nie jest leszcz. O, skurczybyk.
To trochę gościa pokażę. Tutaj, dobra. To nic, mamy czas do wieczora, panie. Godziny lecą w robocie. <laughs>
O. Pokażę się, skurczybyk.
Tylko żyłkę zwinie, zwinie, zwijać. Nie.
Ale chyba za bardzo popuściłem ten.
No to troszeczkę tak. No. Do mnie, do mnie go, do mnie, do mnie.
Oj.
No to leszcz jest.
Leszcz? Chyba tak, bo żółte coś widziałem. Chodź tu z powrotem, skurczybyk.
Kur...
Piękny.
Pomalutku, pomalutku go tylko go trzymać. Trzymać go, kur...
Jeszcze na drugą bierze.
To nie, to może zaplątało, tam zostawi pan, zostawi, pilnuje pan tego. Pilnuje pan tego. Już więcej nie zwija, bo pan spławik ma za wysoko.
O kuźwa, no. Ej, kurwa. Jeszcze mówi.
O teraz, dobra.
No, nie popatrzyłem do góry z tego.
Teraz do siebie, nie w te wędki tutaj.
Ale skurczy. Chodź tu. Ale jest kurde.
O kur... Tu. Kurde. Pomału, pomału.
Leszcz.
O. Tylko za dużo pan nie zbija żyłki, żeby było można go wprowadzić w podbierak.
No. Puszczę mu trochę.
Tak.
O.
Ale teraz troszkę pan zwinie żyłki.
O, wiem, bo <laughs> muszę go podholować.
No.
O, jest ładnie.
Tylko ostrożnie kijem do górki, tak.
No ładny. <laughs> Kurwa. Pięknie. Rybki są ładne. O, żółciutki.
O, pokażę pan go ładnie. Bokiem, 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 tak, ładnie. O, widzi pan. Dobrze, o. Dobra.
O. I no, słońce świeci, kurczę. Gdzie on jest? Idzie, idzie ładnie.
No chyba największy.
Ale ładna sztuka. No, jest kawałeczek ryby już. Piękna sprawa, nie? <laughs> Zamknąć i